Powiem wam szczerze i prosto z mostu. O ile jestem absolutnie i bezwarunkowo zakochany w Marsjaninie, i nie mam tutaj na myśli czytaczowej, co to to nie, Andy'ego Weira, o tyle jego drugiej książki Artemis mm, nie potrafię zdzierżyć. Wiecie, amerykańskie superkino i te sprawy. I z tego też powodu miałem duże obawy, czy sięgnąć po trzecią książkę Weira, projekt Hail Mary w polskim tłumaczeniu Radosława Madejskiego, tak jest. Bo zastanawiałem się, podobnie zresztą jak wielu internautów, sprawdzałem, czy ta książka będzie bliższa Marsjaninowi, czyli temu doskonałemu, wspaniałemu debiutowi, czy będzie bliższa Artemis. Przyznaję, że z drżeniem serca otwierałem okładkę, wczytywałem się w pierwsze stronice i to drżenie serca, choć słabło, gdzieś tam do samego końca pozostawało, ale zanim wam w ogóle zdradzę, czy ta książka jest godna przeczytania, czy też nie, pozwólcie, że wprowadzę was niejako w fabułę. A fabuła zaczyna się dość ciekawie, jest to ciekawy zabieg literacki, ponieważ nasz bohater budzi się na statku kosmicznym. Nie wie, skąd się tutaj wziął, nie wie nawet jak się nazywa, wszystko zapomniał. Wie tylko, że ma bardzo dużą wiedzę naukową, wie, że dużo wie na temat tego statku, wie, że dużo wie na temat kosmosu i innych spraw, ale nie wie skąd, jak, dlaczego, po co tutaj jest i będziemy temu bohaterowi towarzyszyć na łamach tej książki w odzyskiwaniu wspomnień po to, by mógł zrealizować swoją wielką misję. Tak, ja wiem, Weir tutaj wykorzystał dość ciekawy i dość no, popularny zabieg literacki, kiedy to bohater traci pamięć, kiedy z tym bohaterem mm, idziemy, staramy się odkryć, co tam tak naprawdę się działo. I powiedziałbym, że fabuła tej książki dzieli się na dwie części. Jedna część to jest właśnie teraźniejszość, kiedy nasz bohater zmaga się z misją, stara się spełnić swoją powinność. Z drugiej strony mamy te jego wspomnienia, retrospekcje, w których dowiadujemy się, skąd on się wziął, po co, dlaczego, jak i jaki w tym wszystkim jest cel. A cały problem w tej książce polega na tym, że grozi nam permanentne, no powiedzmy to zaćmienie słońca, no niekoniecznie zaćmienie słońca, bo zaćmienie to jest złe słowo, ale coś wysysa energię słoneczną. Wysysa w taki sposób, że jeżeli nic nie zrobimy, to wkrótce temperatura na Ziemi spadnie do tego stopnia, że będziemy mieli kolejną epokę lodowcową, większość organizmów żywych przestanie żyć, większość ludności wymrze, ponieważ no, jeżeli będą te temperatury mm, dużo niższe, ta średnia temperatur, to będziemy mieli katastrofę klimatyczną i nie będzie tak naprawdę jak uprawiać zboża, czy w ogóle no, zabraknie nam żywności, tego podstawowego składnika naszego życia. I nasz bohater musi temu wszystkiemu zapobiec. I wiem, jak to brzmi. To już brzmi jak amerykański sen o tym, że Amerykanin, rzecz jasna, wyrusza w podróż kosmiczną po to, żeby ocalić ludzkość. Ale nie dajcie się zwieść, bo jeżeli czytaliście Marsjanina, a jeżeli nie, to przeczytajcie, bo to jest naprawdę godna książka, to będziecie wiedzieli, że Andy Weir ma potężną wiedzę naukową i on wszystkie gdzieś tam swoje wnioski potrafi uzasadnić w ciekawy sposób. Nie zawsze w poprawny, bo wiem też, że niektórzy wyrzucali Weirowi, że no w niektórych kwestiach bardziej zawiłych potrafi się pomieszać, czasami też w prostych takich rachunkach potrafi popełnić błąd, ale no nie zapominajmy, że to jest jednak fabuła w gruncie rzeczy rozrywkowa, a nie wizja podboju kosmosu, tak czy nie? W każdym razie Weir ze swoją charakterystyczną cechą, jaką jest właśnie odkrywanie tych tajemnic kosmosu i gdzieś tam potwierdzanie na podstawie danych naukowych kolejnych czynności podejmowanych przez bohatera, potrafi sprawić, że to brzmi bardzo, bardzo realnie i to jest jego siła. Ja czytając projekt Hail Mary nie miałem ani razu wrażenia, że autor próbuje mnie gdzieś oszukać, nabić w butelkę czy zaserwować coś, w co nie byłbym w stanie uwierzyć, bo nawet kiedy dochodzi do wielkiej rzeczy, do czegoś wielkiego, czegoś, co każdy inny mógłby spartolić na milion albo miliard sposobów, to Weir potrafi to przedstawić w zupełnie inny sposób. Bo powiedzmy sobie szczerze, jaka jest moja wiedza na temat kosmosu i tego, co w kosmosie się może dziać, a co się może nie dziać? No Gwiezdne Wojny, ewentualnie Star Trek to jest chyba troszeczkę za mało, żeby móc się na ten temat wypowiadać. Tym bardziej chętnie sięgam po takie książki jak Weira, które kosmos przedstawia w zupełnie inny sposób, z zupełnie innej perspektywy i stara się gdzieś ten kosmos wyjaśnić. To jest fantastyczna cecha jego twórczości. No i projekt Hail Mary, przyznaję wam szczerze, bardzo zaskakujący, bo to na pewno nie jest tak leniwa książka jak Marsjanin, który był genialny w swojej leniwości, ale z drugiej strony to też nie jest kino tętniące akcją jak Artemis. Powiedziałbym, że gdzieś czerpie to, co najlepsze z tych dwóch książek, jednak bardziej skłaniając się ku Marsjaninowi. Bardziej idzie w tym kierunku doskonałości, którą był Marsjanin, bo zarówno ten bohater sam w kosmosie, od razu przypomina nam się Mark Watney, który również sam na Marsie pozostawiony musiał sobie radzić na własną rękę. Tak samo tutaj mamy bohatera, który sam jest odpowiedzialny za wszystko. Sam, sam, no, sam. Technologia i inne rzeczy dają tutaj do wiwatu w tej powieści. No i dobrze. Projekt Hail Mary. Czy żałuję, że po tę książkę sięgnąłem? Absolutnie nie żałuję, bo choć obawy były duże i były uzasadnione, to trzeba przyznać, że Andy Weir powrócił w najlepszym stylu, w jakim tylko dało się powrócić, prezentując nam fabułę bardzo wciągającą, z drugiej strony fabułę bardzo mocno uargumentowaną, fabułę, w której nawet jeżeli dzieją się rzeczy na pozór dziwne, to i tak ma to takie zaplecze, taką podstawę, że ja jako czytelnik łykam takie rzeczy jak pelikan. Wierzę Weirowi, wierzę w to, co mówi nam ustami bohatera, czy jego myślami I mnie to absolutnie kupuje, byłem zafascynowany. Przeczytałem tego klocuszka tak niewyobrażalnie szybko i czułem niedosyt, czułem wielki niedosyt, chciałem, żeby ta historia trwała dłużej. Tak, czy mam coś do zarzucenia? Mam coś do zarzucenia i tym, co mam do zarzucenia Weirowi w projekcie Hail Mary, jest ostatni rozdział, który mam wrażenie jest taką oznaką, że na końcu Weir powiedział, a teraz popuśćmy wodze fantazji, leć fantazjo, leć. I rozwarły się wrota, z których Weir wypuścił rzeczy, których, które mógł tam trzymać zamknięte, ale nie psuje to w żadnym momencie obrazu całej książki. Fakt, uważam, że mogłaby się skończyć o rozdział szybciej, pozostawiając nas w takiej pozycji, no powiedzmy to, może niekomfortowej, ale doskonałej, yy, jako, jako z takiego poczucia, co, co się wydarzy dalej. Ale nie mogę powiedzieć, żeby to jako w jakikolwiek sposób zepsuło mi przyjemność z lektury. Jedynie co, to może dało mi do zrozumienia, kurczę, człowieku, ty czytasz science fiction, ty czytasz książkę, która nie jest naukowa, która jest tak naprawdę napisana dla rozrywki i w sumie może dobrze, że Weir na końcu gdzieś to podkreślił, yy, mówiąc hej, pamiętajcie, ja jestem pisarzem, ja mogę wszystko, bo to było zabawne, to było zabawne, powiedzmy zabawne, może troszkę <laughs> dziwne, ale zabawne. W każdym razie świetnie napisana książka. Fani Marsjanina na pewno się nie zawiodą, bo odnajdą w tej książce wszystko to, co było w Marsjaninie, a nawet i więcej. Też mamy bohatera z bardzo charakterystycznym poczuciem humoru, bardzo ciekawą postać, ciekawe relacje. No, też muszę przyznać, że Weirowi dużo lepiej wychodzi pisanie o bohaterze, który jest pozostawiony sam sobie, bo jednak w Artemis tym, co najbardziej kulało, to chyba były te wszystkie wątki międzyludzkie, dialogi i tak dalej, co, co nie było problemem na przykład w Marsjaninie i też nie jest problemem tutaj. Zresztą tutaj dialogi przybierają w pewnym momencie bardzo ciekawą formę. Także tak, ja wam, ja was po prostu z tym zostawię. Dużo niewiadomych, dużo zaskoczeń, bardzo fajna, wciągająca lektura, powtórzę to raz jeszcze. Jeżeli macie apetyt na kosmos inny od Gwiezdnych Wojen, niekoniecznie chcecie jakieś walki imperialne dziejące się w przestworzach wszechświata i inne takiego typu niewyjaśnione niczym rzeczy, to sięgnijcie po prostu po projekt Hail Mary. Nie dajcie się zwieść temu, że opis może wam się wydawać dziwny, że możecie stwierdzić, no dobrze, ale na jakiej bzdurze to będzie usiane, bo też widziałem takie komentarze i chciałbym tutaj się do nich odnieść, że Weir nie ściąga, nie zżyna z innego kina, yy, zwłaszcza amerykańskiego, tylko tworzy własną historię. Jest tutaj pewne podobieństwo do jednego filmu, który bardzo lubię, ale gdybym powiedział tytuł tego filmu, to zepsułbym wam zabawę, więc nie powiem. Tak, to jest recenzja książki, którą wam bardzo gorąco polecam, a o której nie mogę wam za wiele powiedzieć, bo sam byłbym wściekły, gdyby ktoś mi te rzeczy zdradził, bo mimo że to są takie rzeczy, które szybko się pojawiają na łamach tej książki, to jednak odkrycie ich samemu stanowi ten największy, fantastyczny smaczek. Także tak, Andy Weir powraca Galopem powraca jako zwycięzca. Gorąco wam projekt Hail Mary. Polecam. Już w księgarniach dostępna książka. No i Marsjanina też nadróbcie, jeżeli jeszcze nie nadrobiliście, bo zdecydowanie warto. Subskrybujcie kanał, trzymajcie się ciepło. Marsjanin padł. Cześć.